Hej, cześć, siemanko, z tej strony Veskin i w dzisiejszym poradniku pokażę wam, jak zdobyć schemat do strzelby Ka Doom, który właśnie tutaj widzicie. Także bez zbędnego przedłużania lecimy sobie z filmikiem. Oczywiście na wstępie chcę tutaj powiedzieć, że poradnik jest skierowany dla osób, które grają na komputerach, ponieważ jest to mod, dzięki któremu jesteśmy w stanie sobie taki schemat dodać i oczywiście tą broń wytworzyć. Aczkolwiek polecam również obejrzeć ten filmik do końca, ponieważ dzisiaj pokażę wam drugi sposób wgrania sobie tego pliku, ponieważ ten pierwszy może u niektórych nie działać. Oczywiście pierwsze, co robimy, to wchodzimy na stronę Nexus Mods, link będzie oczywiście w opisie tego filmu i wchodzimy sobie w zakładkę Files. Tutaj macie trzy pliki możliwe do pobrania, tak, czyli po prostu jest to nic innego jak koszt wytworzenia strzelby Ka Doom. Tutaj macie za koszt 10 sztuk złomu, tutaj za 100, a tutaj za 50. Oczywiście polecam tutaj ten pierwszy, czyli po prostu 10 sztuk złomu. Klikacie sobie Manual Download, oczywiście pamiętajcie również, żeby się zarejestrować oraz zalogować. Potem wchodzicie sobie w Slow Download i po 5 sekundach pobiera wam się wasz pliczek. Jak widzicie, pliczek już jest pobrany, także sobie go wypakowujemy i w środku znajdziemy taki plik jak data x, czyli tak jak tutaj u mnie widzicie. Oczywiście wy będziecie tutaj mieli normalny plik, ja tutaj mam książeczki, ponieważ wcześniej ustawiłem sobie, żeby ten program właśnie otwierał mi ten plik. I teraz tak, są dwa sposoby na wgranie sobie tego pliku. Pierwszy z nich to po prostu kopiujecie sobie ten pliczek i wchodzicie do waszego folderu z grą. U mnie to jest oczywiście biblioteka Steama, Steam Apps, Common, Dying Light 2, PH i Source, tak? Dokładnie w tym miejscu możecie sobie tutaj ten pliczek wkleić i oprócz tego musicie zmienić jeszcze tego xa na kolejną liczbę, którą macie tutaj oczywiście w plikach. Także jak ja tutaj mam data 0, data 1, data 5, to mogę sobie zmienić tutaj ten plik na data 2. I u niektórych już tak naprawdę wszystko będzie działać, możecie sobie wejść do gry i w zakładce wytwarzanie już będziecie mieli, tak jak ja tutaj dokładnie, ten schemat Kaduma. Natomiast u mnie osobiście to nie zadziałało i musiałem wykonać drugi sposób, także teraz pokażę właśnie ten drugi sposób, jeżeli wam ten pierwszy nie zadziała. Sposób polega na tym, że oczywiście plik sobie wypakowujecie i macie tutaj zwykły plik data x. Teraz jedyne, co musicie zrobić, to otworzyć ten plik za pomocą właśnie jakiegoś programu, który jest w stanie wam wypakować sobie ten plik. U mnie oczywiście jest to tutaj ten program, myślę, że dobrze wam znany i po prostu gdy już sobie go otworzycie za jego pomocą, to wyświetli wam się dodatkowy plik, który nazywa się Scripts. Następnie oczywiście klikacie sobie w niego, potem klikacie sobie w Inventory i tutaj macie dwa takie pliki. I teraz tak, posłuchajcie mnie uważnie, żeby ten pliczek wam zadziałał właśnie tym drugim sposobem, to musicie posiadać drugi plik z datą, tak, czyli po prostu inny mod, który macie wgrany w Dying Lightie i do takiego moda właśnie wkleić sobie te dwa pliki, czyli po prostu otworzyć w ten sam sposób drugi plik i tam po prostu go wkleić. Czyli na przykład, zobaczcie, ja wrzuciłem sobie tutaj dodatkowo data 5, tak? Nieważne jaki to jest mod, tak naprawdę jest to obojętne, ważne, żeby po prostu ten plik rzeczywiście z tym modem działał w grze. Gdy macie już taki plik, to wchodzicie sobie oczywiście tak samo jak wcześniej, czyli scripts, inventory oczywiście również i tutaj możecie mieć różne pliki. Możecie mieć jeden, możecie mieć więcej, możecie mieć dwa, tak jak ja tutaj mam. I teraz Te dwa pliki, które macie w data x, tak, czyli te, które Wam na początku pokazywałem, kopiujecie sobie i będziecie musieli go wkleić właśnie do tego drugiego folderu z drugim modem, który oczywiście Wam działa w Dying Lightie. Wtedy po prostu kopiujecie sobie to tutaj, klikacie oczywiście OK. Ja oczywiście mam już to tutaj wklejone i również mam odpalonego Dying Lighta, dlatego właśnie tu mi błąd wyskoczył, ale u Was na spokojnie powinno Wam się to wkleić. I gdy już będziecie mieć tutaj takie pliki, to wtedy na spokojnie możecie wrócić do Dying Lighta i tak naprawdę ten schemacik Wam się wtedy pojawi. Oczywiście polecam pobrać jakiegoś, obojętnie jakiego moda, po prostu żeby był data, powiedzmy data 6, data 7, data 2, 3, po prostu takiego, którego obecnie możecie sobie wkleić właśnie w Dying Lighta i do tego folderu po prostu przerzucicie sobie te dwa pliki, dzięki temu właśnie zadziała Wam ten mod i będziecie mogli sobie wytworzyć taką strzelbę. Jak widzicie, ja już sobie to wcześniej zrobiłem, wytworzyłem sobie właśnie tutaj strzelbę Ka Doom i oczywiście ona będzie Wam działać. Jak widzicie, u mnie ona działa, proszę bardzo, tak, jest to świeża. Tutaj mam oczywiście drugą strzelbę, którą mogę sobie również wykorzystać i również będzie ona działała. Także tak to wygląda. Mam nadzieję, że pomogłem osobom, które rzeczywiście nie załapały się jeszcze na zdobycie strzelby Ka Doom i została ona wcześniej naprawiona. Oczywiście, jeżeli pojawi się również taki modzik z miotłą, to również Wam go nagram, żebyście mogli sobie z tej miotły też skorzystać. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dziękuję również wszystkim wspierającym, którzy wspierają mnie, jak i mój kanał. Widzimy się w kolejnych filmach, także wyczekujcie i słyszymy się już niebawem. Do zobaczenia.